Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego w kolejnym odcinku z gry pod tytułem Starbound. Skoczyliśmy dosłownie tam, gdzie przed chwilą, czyli w kopalni, znaczy w kopalni, w podziemiach, w poszukiwaniu tungstenu oraz różnego rodzaju innych dziwnych artefaktów. I oczywiście w podróży coraz głębiej, głębiej, nie koteł, sio. Sio. Make him go away. Ała, sio. Krz. Zły kot. Aha, mam cię. <laughs> Cały czas nagrywam, że tak powiem, in a row, po prostu siedzę z... Oho, ho. Nie nabierzesz mnie. Widzę cię. Siedzę dosłownie sobie teraz z herbatką, monster wypity. I po prostu siedzę i gram. <laughs> A, kocham sandboxy. Przy Terrarii też w ogóle mam wyrobione ile godzin? Chyba około 700 na spokojnie. Aha. Łagodne lądowanie. I o to chodzi. Trochę żelaza. Srebro. Za chwilę po nie pójdziemy. Więcej srebra, trochę węgla. My to mamy farta do mięsnych kąsków. Rury w tle? Ciekawie. Spróbuj mnie opluć, to zginiesz. Aha, zginłeś. Nie, aha, au. <laughs> I broke my legs. Szczegóły. Czy jak mamy tutaj takie nowe pierdółki, więc za chwilkę powinna być jakaś skrzynia z schematem, ewentualnie z większymi pierdółkami co do tego. Hop. Tungsten. Ała. Just die already. Czap, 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 czap. Tam nie widzę nic. Nie, nie sięga. Au. Auć. Psia krew. Cholerny bumerang. Spłyń sobie na dół, żeby mnie nie skrzywdzić. Dziękuję. Tam nie widzę też nic. Żadnej skrzynki. Ciut srebra. Żadnego większego spadku. Okej.
Oła, trucizna. Oczywiście zapomniałem włączyć stopera. I tam widzę małe, fajne złoże tungstenu, więc tam się musimy dostać. Ja tak już jesteśmy, że tak powiem, blisko głębi planety, więc za niedługo będę musiał pewnie zrobić cięcie, żeby stąd wyjść, żeby was tym nie zanudzić. Bo na ogół to trochę zajmuje. Oho, pora na papu. No, za niedługo trzeba będzie porobić te steki, bo już zaczynają niektóre być średnio zdatne do spożycia. I trzeba będzie za niedługo też na jakieś polowanie pójść. Choćby nawet na tej planecie. Hop. Jedna flara. A, i tempo kopania w tym materiale. Obsydian. No, na początku obsydian jest dość rzadki, ale pamiętam, że na niektórych planetach to już po prostu, raczej na wulkanicznych planetach to po prostu występuje wszędzie na powierzchni, więc... <laughs> Ale to robi sobie ładny chodnik z obsydianu przed domem. Taki lekki szpan. W sumie możecie napisać, na jakiej planecie moglibyśmy się osiedlić. Na jakiejś lodowej, ognistej później. Więc śmiało piszcie. Aha, wow, wow. Szybko lecz się. Do something. <laughs> Ała. You moron. <laughs> Where is your power armor? Dang. Dobra, głębiej chyba już nie pójdziemy, więc tutaj zrobię małe cięcie. Wykopię to, to i trochę tamtego. I będziemy wracać, bo tam też dalej już raczej nic nie będzie, więc do zobaczenia za chwilkę.